Kiedy myślimy o Polskim Ładzie, to przychodzi do głowy, przychodzi na myśl wizja przyszłości, bo oczywiście koncentrujemy się na przyszłości, a jak myślimy o przyszłości, to przychodzą do głowy różnego rodzaju najnowocześniejsze rozwiązania. I nieczęsto w tym kontekście myślimy o rolnictwie. A to błąd, dlatego że dzisiaj tutaj w gospodarstwie u pana Tadeusza, ale też w innych miejscach miałem możliwość docenić, zobaczyć, jak wygląda bardzo nowoczesne polskie rolnictwo. Nowoczesne, zdrowe, zdrowa polska żywność, zresztą tutaj z Żuław. Może Żuławy mogą zaspokoić nawet dwadzieścia procent polskiego całego zapotrzebowania na warzywa, a więc znakomita ziemia. Tutaj też rozmawialiśmy o pewnych działaniach melioracyjnych, bo wiadomo, że Żuławy to depresja Polski. Szanowni Państwo, dlatego Polski Ład proponuje rolnikom polskiej wsi liczne, bardzo istotne działania. Działania, które mają podnieść nasze rolnictwo na jeszcze wyższy poziom. Polskie rolnictwo jest na wysokim poziomie. Odnosimy sukcesy eksportowe. Pan Tadeusz też opowiadał mi o kierunkach eksportowych, które teraz przy kowidzie nieco przymarły, ale trzeba będzie je odbudowywać. Wspieramy producentów rolnych właśnie po to, żeby polskie warzywa, najpyszniejsze na świecie, trafiały na stoły całej Europy. Ale w ramach naszego programu rolnego, który jest częścią Polskiego Ładu, koncentrujemy się na kilku zasadniczych obszarach. Pierwszy to poprawa jakby stanu finansowego i możliwości finansowych, możliwości inwestycyjnych rolników, mieszkańców wsi. I tutaj zarówno mam na myśli wszelkiego typu inwestycje rolnicze, rolne, jak również inwestycje, które rozwijają wieś. I przeznaczamy na to bezprecedensową kwotę. To około trzydziestu czterech miliardów euro, co jakby w połączeniu ze środkami krajowymi da kwotę znacząco większą niż poprzednia perspektywa. Ale także rodzinne gospodarstwo rolne, to jest nasze oczko, oczko w głowie. Rodzina, rodzina rolnicza dba o gospodarstwo, dba o krajobraz, dba o uprawę roli, o hodowlę i, i chcemy, żeby tak było. Nie chcemy, żeby Polska pustoszała na poszczególnych obszarach. Tu akurat Żuławy są gęściej zaludnione, ale w wiele miejsc Polski, zwłaszcza w Polsce Wschodniej, tam mamy do czynienia z depopulacją. Mamy do czynienia z wyjeżdżaniem młodych ludzi z, ze wsi i dlatego będziemy wspierać rodzinne gospodarstwa rolne, również w procesie przekazywania, ewentualnego przekazywania gospodarstwa Te uregulowania będą jak najbardziej przyjazne dla, dla obecnych właścicieli, często osób starszych, często osób przed, będących przed emeryturą. Będziemy pracowali również nad kodeksem rolnym. To wielkie legislacyjne dzieło potrwa, ale będzie tam wiele zapisów, które mają być, mają służyć polskim rolnikom, służyć polskim hodowcom. Po to właśnie, żeby polskie rolnictwo było nie tylko tym znakomitym kołem zamachowym polskiego eksportu, całej polskiej gospodarki, ale żeby zabezpieczało dalej w tak znakomity sposób jak do tej pory, jak podczas COVID dziewiętnaście bezpieczeństwo żywnościowe, a także ten trzeci element, który chcę wspomnieć, aby jednocześnie rolnictwo i wieś była tą stałą, stałą częścią polskiego krajobrazu, ale krajobrazu w najszerszym rozumieniu tego słowa, także krajobrazu kulturowego, historycznego i, i pod wieloma względami odpowiadającego również na potrzeby duchowe, kulturowe Polaków. Szanowni Państwo, bardzo dziękuję panu prezesowi, który tutaj pokazywał mi w bardzo ciekawy sposób nie tylko swój zakład, który stworzył, ale także rozmawialiśmy o Żuławach. Rozmawialiśmy o Żuławach z panem posłem Kazimierzem Smolińskim. Rozmawialiśmy o specjalnym programie, który ma wesprzeć rozwój Żuław i jakby odbudować tą wartość melioracji, która kiedyś była, a potem w czasach trzeciej Rzeczpospolitej niestety została zaniedbana. A więc tutaj z Żuław chciałbym też powiedzieć o takim bardzo ważnym programie dla tej ziemi, dla tej przepięknej ziemi polskiej, dla tego przepięknego zakątka polskiej ziemi. Bardzo dziękuję polskim rolnikom za ich trud, za wielkie starania i zapewniam, że w Polskim Ładzie dla polskiego rolnictwa, rozwoju wsi nie tylko znalazło się bardzo poczesne miejsce, ale jest to serce całego Polskiego Ładu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie premierze. Bardzo proszę o zabranie głosu współwłaściciela firmy, pana Tadeusza Bednarczuka.
Tak, dzień dobry Państwu. W pierwszych słowach chciałbym zezwolić wszystkim na zdjęcie maseczek, ewentualne obniżenie, bo podobnież prawo mi taką władzę daje. Także proponuję, kto może, kto chce zdjąć, można to, to uczynić. No, yy, Myślę, że mam niewiele czasu, dlatego chciałbym powiedzieć, że tutaj, gdzie się znajdujemy w tej chwili, to posadzka jest na poziomie zero przecinek dziesięć metra nad poziomem morza. Natomiast tam, gdzie Państwo zostawiliście samochody, to mamy około metr dwadzieścia poniżej poziomu morza. I tak jest położona cała gmina. Także tylko tereny sztucznie usypane, sztucznie podwyższone są powyżej poziomu morza. Czyli żyjemy w depresji, jesteśmy bardzo uzależnieni od, od melioracji, od ochrony przeciwpowodziowej, a nie tylko od przeciwpowodziowej, od przeciwsuszowej również, o czym decydenci często w poprzednich, powiedzmy, dekadach zapominali. Odnośnie firmy, ten budynek istnieje jedenaście lat, świetnie się sprawuje. Takich komór jak ta, w której jesteśmy, jest tutaj dziesięć w tym zakładzie i w tych komorach mieścimy siedemnaście tysięcy skrzyń, a w każdej skrzyni mamy średnio tonę marchwi czy ziemniaków, pietruszki, selera, buraka ćwikłowego. Wszystko to pochodzi tu z tej okolicy, z tych terenów depresyjnych, które są najlepszą ziemią w Polsce do uprawy warzyw. A to dlatego, że ziemia jest luźna, przewiewna, jest zasobna. Nie, składniki pokarmowe nie są wypłukiwane z wodą, są zatrzymywane przez glebę. A przede wszystkim, jeżeli działa dobrze system melioracyjny odwadniająco-nawadniający, to rośliny są przez cały okres wegetacji w wspaniały sposób zabezpieczone w wodę. Nie ma jej ani za dużo, ani za mało. Tylko to wszystko musi być precyzyjne. To wszystko musi działać precyzyjnie, tak jak działa to w szklarni dzisiaj, gdzie komputery zarządzają wodą, zarządzają składnikami pokarmowymi. Podobnie jest, podobnie to się dzieje już dzisiaj w rolnictwie. No i wtedy, a owocem tego to są plony, to jest praca dla wielu ludzi. My tutaj zatrudniamy przez cały rok co najmniej pięćdziesiąt osób. I dzięki tarczy antykowidowej w ubiegłym roku udało nam, czy otrzymaliśmy milion czterysta tysięcy złotych tej pomocy. Tak, a nasza strata tylko w eksporcie cykorii radicchio do Włoch, której nie odebrano od nas, która się zmarnowała, to, to było około jednego miliona euro. Także tutaj ta, ta pomoc naprawdę była bardzo istotna. Ludzie mieli pracę, nie zwolniliśmy ich. Co prawda pracowali trochę mniej, zarobili mniej, ale przetrwaliśmy wspólnie, nie? No, powiedzmy, że w dość dobrej kondycji tutaj. Także teraz no, liczymy, że to będzie się dalej rozwijało. Natomiast nasz nowy produkt to jest właśnie ta linia tutaj za plecami. To jest linia do Obierania warzyw, ziemniaków, marchwi, buraka ćwikłowego. I możemy to z tej linii już po, po, po obraniu tego ziemniaka, możemy go zapakować w opakowania takie czterokilogramowe, surowego, z, z gwarancją przydatności do spożycia jeden tydzień. I zaopatrujemy szpitale i w Gdańsku, i tutaj w województwie warmińsko-mazurskim, restauracje możemy zaopatrywać. To znaczy mamy nadzieję, że ten COVID, powiedzmy, spadł nisko i już się tak, już się tak utrzyma, że to wszystko będzie działało tak, jak to kiedyś działało, jak powinno działać. Natomiast bardzo liczymy na dalszy rozwój właśnie tego przetwórstwa tutaj, czy, bo w naszych planach to jest, bo tam mamy autoklaw do gotowania i po ugotowaniu, czyli po takiej pasteryzacji, te artykuły można przechowywać trzy miesiące, nawet się nadają do spożycia. No i yy, mamy taki plan, żeby tych autoklawów tu było sześć docelowo, jak również więcej tych maszyn też tutaj do przygotowania tego wszystkiego. Takie są nasze zamiary, żeby jak największą część naszej produkcji u nas wyprodukowanej, u nas przechowanej i u nas umytej, zapakowanej, a nawet ugotowanej już, żeby można, żeby gospodyni domowa mogła sobie kupić pół kilo ugotowanej marchewki, czy ziemniaków w mundurkach, czy w plasterkach, czy w kostkach, czy frytek powiedzmy. I takie, takie są. No i bardzo liczymy tutaj właśnie na tą, na tą pomoc, na ten y, polski ład.